Witajcie. Każda z osób, która ćwiczy Wing Tsun, znajduje w nim coś dla siebie i dla mnie taką lekcją jest lekcja mówiąca o tym, że nie ma pojedynczych uderzeń, nie ma pojedynczych technik i zawsze, kiedy zamyka się jedna droga, to jakaś inna droga, inna możliwość się otwiera, tylko nie zawsze ją widzimy. I to jest podejście, które staram się też na co dzień stosować. Wiadomo, że nie zawsze wszystko wychodzi nam za pierwszym razem, ale trzeba być do tego przyzwyczajonym i powiedzieć sobie, że to jest okej. Ważne, żeby wytrwale dążyć do, do swojego celu i iść tą drogą, którą się wybierze. I Wing Tsun też uczy nas, że, że jest droga, po której, po której się idzie, że małymi krokami dążymy do osiągnięcia naszych celów i że często potrzebna jest do tego ciężka praca, której na co dzień nie widać. I nieważne jest, czy komuś idzie szybciej, czy wolniej, jest mu łatwiej, czy trudniej. Nie oceniamy innych osób, patrzymy na siebie i koncentrujemy się na naszej drodze, na tym, co my chcemy osiągnąć. I dla mnie też jest ważne, że jest miejsce, do którego zawsze mogę wrócić, gdzie są ludzie, którzy też są podobnie pozytywnie nastawieni. W trakcie treningu wszystkie problemy, troski zostaje za drzwiami. Koncentrujemy się tylko, tylko na tym, co robimy w danym momencie i często nie jest łatwo, jest bardzo trudno czasami, ale innym osobom też jest trudno i nikt się nie poddaje. Więc to jest taki, taki zastrzyk pozytywnej energii, że mimo to, że jest trudno, nie poddajesz się, bo masz cel, do którego dążysz i wiesz, że czasami to zajmuje trochę więcej czasu, żeby dojść tam, gdzie, gdzie chcesz być.